Tak. Dobrze. Tutaj stara się jak najszybciej, ale ostrożnie. Dobrze.
Robię to jest.
Prawdziwy tor przeszkód. Tak, tutaj, tu. Tak. <laughs> Tracisz sekundy.
Jak to?
Teraz, no bo tracisz czas, jak coś nieprawidłowo robisz.
Oj.
Tam jeszcze do końca, tak, na dół i do góry. Jak za rok przyjedziesz, to sprawdzimy, czy masz lepszy czas, ale szybko rób, rób, wykonuj. Czy będziesz miał lepszy czas, czy nie.
Gorszy.
Czy gorszy. Tak.
Będę chyba miał lepszy.
Tak. I tutaj szybciutko tu. Tak.
Robię tylko za to, że robię nieprawidłowo.
Tak, szybciutko, szybciutko, nie gadaj, bo to każda sekunda ważna. I tutaj jest czas się łapie. Stop! Dobrze.
Jaki czas?
No jaki czas, to nie wiem, dopiero w domu sprawdzimy, bo nie